Więc mam nadzieję, że na to pytanie e, odpowiedziałem prawidłowo. Czyli jeszcze raz powtórzę tą mudrę, którą pokazałem, zaprezentowałem Eli, bo pamiętajmy, że mudry wykonujemy dwoma dłońmi. Mudra obfitości, łączymy nasze palce i luźno te dwa paluszki trzymamy, czyli robimy takiego ala zajączka. Tak samo tutaj. I to mudra jest na obfitość. Jest to mudra, która daje nam obfitość, poczucie także bezpieczeństwa, bo to jest też bardzo istotne, bardzo ważne, aby, aby być osobą, która ma poczucie bezpieczeństwa duchowego, wewnętrznego, czyli to jest mudra obfitości. Mudrę wykonujemy każdą pięć minut i wykonując tą mudrę możemy także to palce sobie położyć na przykład na kolanach, czy też na stole i zamknąć oczy i koncentrować się na oddechu, czyli tak jak tutaj położyłem sobie w ten sposób normalnie na stole, na, na, tutaj na biurku, zamykam oczy i się koncentruję. Nie musimy trzymać w powietrzu. Może to być też na kolanach. Oczywiście nie krzyżujemy, czyli nie wykonujemy jakichś takich dziwnych wygibasów, prawda? Nie, nie jakoś tak, tylko trzymamy normalnie ręce i sobie te mudry mamy. Trzymamy i koncentrujemy się na oddechu. Ten oddech, jeżeli będziemy się na nim koncentrować, pozwoli nam także, aby wyciszyć się, aby te myśli głupie nie dochodziły do nas, bo pamiętajmy, że te myśli w jakiś sposób podczas praktyk naszych będą do nas docierać i będą zawsze próbowały zrobić jakieś zamieszanie. My tego zamieszania oczywiście w żaden sposób nie będziemy, nie będziemy akceptować. Ja zobaczę tutaj szybciutko es em esy, dostałem dwa. Zobaczę, może to Ela tutaj napisała coś. Witaj Piotrze, miło i z zaciekawieniem słucham, pozdrawiam Władysława. Dziękuję Władysławo, pozdrawiam ślicznie. Dobry wieczór Piotrze, oglądam i słucham z zainteresowaniem. Czy mudry mogą uzdrowić z konkretnej choroby? Pozdrawiam Cię Magda. Tak Madziu, mogą, jeżeli oczywiście pracujemy, pracujemy systematycznie, pracujemy regularnie. I oczywiście te mudry powinny być w miarę dopasowane do nas. Te mudry, mudru jest tysiące, miliony i tak jak mantry, o których pewnie sobie powiemy na następnym naszym spotkaniu, jak tworzyć mantry, indywidualne mantry dla samego siebie, tak i mudry możemy tworzyć dla samego siebie, czy też możemy, możemy budować je. No zasada jest taka, aby otrzymać mudrę, to znaczy tak mówię, jak jest, jak jest na wschodzie, czy też mantrę, idzie się do mistrza i ten mistrz, nauczyciel Ustala mantrę, ustala mudrę, która ma nam pomóc w danej dolegliwości, w danym problemie i nas tej mudry uczy, tej mantry uczy i przekazuje nam, i to jest nasza własna indywidualna mantra, własna indywidualna mudra, której nikt nie ma. Jest ona aktywowana jakby poprzez spotkanie z nauczycielem, więc naprawdę tutaj możemy posłużyć się mudrami, które są już w jakiś sposób yy, gdzieś tam dostępne, albo po prostu yy, wspólnie z nauczycielem na przykład ustalić jakąś mudrę, jakąś pozycję, pozycję rąk. I pamiętajmy, że mudra, aby działała, tak samo jak mantry, musi być dostosowana do konkretnego problemu, czyli nie ma mudry uniwersalnej, każda mudra jest na coś konkretnego, nie ma mantry uniwersalnej oprócz Om, to wiemy, każda mantra musi też być na coś konkretnego, na coś konkretnego, na coś konkretnego zrobiona. Jaką tutaj mantrę jeszcze chciałbym Wam dać? A może wiem, ostatnią mantrę, którą chciałbym zapro-, zaproponować, bo już, już, już jest dziewiętnasta trzydzieści sześć, więc będę chciał Wam zaprezentować ćwiczenie oddechowe. To jest yy, mudra, myślę, że równowagi. To jest taka mudra równoważąca, ona jest alternatywą do balansu energetycznego, ale też bardzo korzystna. Yy, chytamy dwa paluchy, widzicie? I w taki sposób trzymamy, czyli jest bardzo podobna do mudry, która daje nam, ym, która, która działa na nas ym, tonizująco, sprzyja obfitości. Ta jest z kolei, która działa na nas, można by powiedzieć, ochronnie, równoważąco. Pamiętajmy, że jeżeli jakaś mantra działa równoważąco, równoważy nas, to także będzie działała nas ochronno, ochronnie, z uwagi na to, że my zrównoważymy nasz przepływ energii i ta energia zewnętrzna nie będzie miała do nas do, dostępu. Będziemy zrównoważeni, nasza energia się wzmocni, nasza energia będzie mocna. Więc tutaj mamy także fajną mudrę, mudrę równowagi, którą także możemy stosować i to jest mudra fajna do medytacji, czyli nie tylko, że będziemy pracować z daną, z daną mudrą, że my ją robimy i chcemy z nią tylko pracować, ale także i przede wszystkim do zwykłych, codziennych medytacji, do różnych praktyk duchowych. Czyli chcemy po-, pomedytować, po-, po-, popracować nad jakimiś, nad jakimiś wizualizacjami, chcemy na przykład sobie popracować, wzmocnić te wizualizacje, to możemy oczywiście te mudry stosować, one będą nam pomagać, one będą zachowywać równowagę w nas. A równowaga jest ważna, bo ona będzie działała na nasz plus, że wchodząc w stan, odmienny stan świadomości, nie będzie dochodziło do, do jakichś, do jakichś ataków energetycznych, a wiecie dobrze, że jeżeli my wejdziemy głęboko w stan medytacji, musimy mieć dobre zabezpieczenie, aby przypadkiem coś tam się do nas nie przyczepiło.
Ćwiczenie oddechowe, o którym chciałem Wam powiedzieć. O mudrach oczywiście możecie znaleźć więcej informacji, bo to jest pełno tych informacji w internecie. Mam nadzieję, że Was zaciekawiłem na ten temat. Yy, oczywiście będę do tych mudr, mudr wracał, może jeżeli będą, będzie takie zainteresowanie, yy, to zrobię program na konkretne dolegliwości, na konkretne problemy, jakie mudry stosować, ale muszę po prostu wiedzieć, że Was to interesuje i muszę mieć informacje, jakie dolegliwości macie, czy coś w tym stylu, żeby, żeby Wam zaprezentować te mudry. Więc pamiętajcie, że mail do mnie jest aktywny, możecie pisać poczta małpa piotrgorski kropka p l. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby zaproponować temat naszych kolejnych spotkań, a kolejne spotkanie już w drugi wtorek, też o dziewiętnastej, już to będzie kwiecień. Nawet za chwilkę Wam powiem, jaka, jaki to będzie termin.